Naszym dzisiejszym gościem jest Marcela Ostaszewska, edukatorka, mentorka i trenerka, absolwentka Szkoły Trenerów Komunikacji opartej na empatii. Od 5 lat związana z edukacją domową, w ramach której wspiera rozwój dzieci i młodzieży. Obecnie prowadzi swoją działalność, w ramach której organizuje szkolenie i warsztaty w duchu empatii oraz wspiera rozwój dzieci i młodzieży w edukacji domowej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z Tobą o empatii we współczesnym świecie. Więc na początku spytam, czym właściwie jest empatia?
Kiedy pada takie pytanie, czym jest empatia, to ja trochę odwracam to pytanie. I na początku najczęściej właśnie w trakcie warsztatów zadaję pytanie, czym nie jest empatia. Bo kiedy zastanowimy się nad tym, czym ona nie jest, to bardzo łatwo jest zdefiniować, czym jest. I w sumie bym tak z ciekawości Ciebie zapytała, czym nie jest empatia według Ciebie?
Według mnie myślę, że empatia nie jest taką postawą niewspierającą, tak?
Mhm.
Czyli że taką też wymagającą od ciebie, nierozumiejącą twoich potrzeb, twojego działania.
Tak. Mhm. Dokładnie tak. I empatia też na przykład nie jest doradzaniem. I można byłoby powiedzieć, jak to wszystko wyeliminujemy, że empatia jest, i tutaj już tak podkreślam właśnie, czym jest, to jest taką czystą obecnością. Tak spotkamy w różnych książkach, na przykład w książkach Brené Brown czy Marshalla Rosenberga, że właśnie empatia jest taką czystą obecnością, bo polega na takim towarzyszeniu i podążaniu za tym, co ktoś przeżywa, czuje, jakie są właśnie jego potrzeby, ale z drugiej strony nie wymusza na osobie, która udziela tej empatii, tego, żebym ja odczuwała to samo, co ty. Ja nie muszę odczuwać tego samego, co ty i też mogę mieć inne zdanie niż ty, a jednocześnie mogę udzielać tobie empatii.
A czemu empatia nie jest doradzaniem? Bo tak powiedziałaś, na przykład kiedy osoba specjalizuje się w danej dziedzinie, dlaczego ona nie może mi doradzić?
Mhm. Mhm.
Czemu to nie jest objaw empatii?
Mhm. To też tak może zaznaczę, że rady nie zawsze są złe, żebyśmy tutaj też tak na to nie patrzyli. Natomiast tak jak rozmawiam z ludźmi i sama jak zastanawiam się nad tym, jak ja się czuję, kiedy ktoś zaczyna mi doradzać, kiedy ja dzielę się czymś, co jest dla mnie ważne, to automatycznie może być to powiązane z tym, że właściwie ta osoba zamiast poświęcić mi uwagę, koncentruje tą uwagę na sobie. A skoro mówimy o tym, że empatia jest takim towarzyszeniem i podążaniem za tym, co ja czuję, jeżeli otrzymuję tą empatię od ciebie, to ta uwaga z twojej strony ma być w 100% poświęcona mi.
Mhm.
I stąd to doradzanie może być takim elementem, który jest uzupełnieniem tej empatii. Natomiast ja rzeczywiście często proponuję, żeby Zanim zaczniemy doradzać, to żebyśmy zapytali, czy ta osoba w ogóle potrzebuje rady. I jak czasem rozmawiam czy z dziećmi, czy z dorosłymi, to pytam, a czego potrzebujesz? Chcesz mi się wygadać? Chcesz, żebym tutaj z tobą pobyła i ciebie posłuchała? Czy na przykład potrzebujesz rady? Albo kiedy już rozmawiamy jakiś czas i przychodzi mi do głowy jakieś rozwiązanie, to po prostu pytam, czy słuchaj, mam pomysł, co można zrobić w tej sytuacji, czy chcesz teraz to usłyszeć, czy to nie jest ten moment?
Sądzę, że to jest trudne. Czy to nie jest tak, że trochę tak naturalnie jako Polacy mamy coś takiego, że chcemy komuś doradzać?
<laughs> A tak. <laughs> Tak, ja się zawsze śmieję, że to jest takie bycie ciocia dobra rada, <laughs> więc rzeczywiście, no tym bardziej, że jeżeli wkładamy bardzo dużo pracy w to, żeby się rozwijać, żeby się uczyć, żeby być specjalistą w tej dziedzinie, w której się specjalizujemy, którą sobie wybieramy, no to naturalne jest to, że będą nam przychodziły jakieś rady do głowy. No natomiast jest inne miejsce na rady, a inne miejsce na empatię. To może następować po sobie, może być to czasem takie pomieszane, ale kiedy uczymy się praktykować tą empatię, to raczej bym doradzała <laughs> paradoksalnie, żeby z tych rad właśnie na ten czas zrezygnować.
Mhm. Rozumiem. A jak uważasz, czy to jest tak, że empatia we współczesnym świecie zanika?
Czy zanika? Wydaje mi się, że nie tyle zanika, ile żyjemy w trochę niesprzyjającym świecie, niesprzyjającym empatii.
Czemu?
Z tego względu, że wydaje mi się, że to jest powiązane z różnymi naszymi przekonaniami, które mamy, ponieważ trochę to jest jak takie domino. Kiedy myślimy empatia i byśmy tak zrobili taką jakąś próbę badawczą, zgromadzilibyśmy wśród ludzi, to moglibyśmy się przekonać, że kiedy myślimy empatia, to za chwilę nasze myśli podążają do tego, że osoba empatyczna to jest jednocześnie osoba miła, a osoba miła to jest taka osoba, która czasem daje sobie wejść na głowę, która czasem rezygnuje z siebie, która nie potrafi zawalczyć o to, co jest dla niej ważne, no bo przecież musi być miła. I o ile rzeczywiście zdarza się tak, że osoby empatyczne są utożsamiane z osobami miłymi, to mi jest bardzo bliskie taki wynik badań właśnie dr Brené Brown, który mówi o tym, że osoby takie najbardziej empatyczne to są te osoby, które też strzegą swoich granic, które są świadome swoich granic, a to jest dosyć trudna umiejętność i my nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby w ogóle być świadomym swoich granic i tym samym właśnie, żeby je komunikować. No i w konsekwencji właśnie trochę gdzieś ta empatia się gubi, bo przecież mamy być skuteczni, mamy być efektywni, a to czasem wymaga tego, żeby być na przykład bezwzględnym. Tak nam się czasem wydaje i że nie ma w tym miejsca na empatię.
A paradoksalnie ono jest i wręcz zwiększa efektywność zespołów, zwiększa taką jakość relacji. Więc no właśnie, nie tyle bym stwierdziła, że empatia zanika, tylko że żyjemy w takim świecie, który na pierwszy rzut oka, w którym nie ma miejsca na empatię, ale ono jest.
Okej, ale czy to jest tak, że z empatią można się urodzić? Czy tą empatię się wypracowuje?
Empatia jest tak naprawdę umiejętnością. Oczywiście moglibyśmy stwierdzić, że niektóre osoby mają tą empatię od urodzenia, bo przejawiają po prostu tą empatię od samego początku swojego życia. Na to też mogą mieć wpływ okoliczności, w jakich się wychowują, środowisko, w jakim się te dzieci wychowują i nabywają właśnie tej kompetencji, tej umiejętności.
Tutaj chciałam Cię spytać, szczególnie właśnie jeśli chodzi o te osoby, które dość wcześnie rozwinęły tą empatię, które miały sprzyjające środowisko do rozwinięcia empatii. Sądzę, że szczególnie one mają taki problem, że stawiają potrzeby innych ludzi ponad swoje potrzeby. No i dla nich ta empatia, te potrzeby innych są bardzo ważne. Co zrobić, żeby one potrafiły stawiać granice, ale równocześnie, żeby osoby z zewnątrz nie odbierały ich jako osoby niemiłe, jako osoby egoistyczne?
Rzeczywiście może zdarzyć się tak, że osoby, które bardzo są świadome tego, czego potrzebują, są świadome swoich granic, to mogą skupiać się na sobie, a przestać skupiać się na innych. Natomiast, żeby właśnie temu zapobiec, to dobrze jest praktykować taką empatię w pełnym wydaniu. Czyli chodzi o to, że w momencie, kiedy ja jestem świadoma swoich uczuć, a uczucia mówią nam o naszych potrzebach, zaspokojonych lub niezaspokojonych. I właśnie o tym bardzo szeroko pisze Marshall Rosenberg, czyli twórca Porozumienia bez przemocy, który jest zwany językiem empatii. To w momencie, kiedy ja już wiem, o co mi tak naprawdę chodzi, to ja mam przestrzeń i zasoby do tego, żeby skupiać się na potrzebach innych osób i żeby móc z nimi empatyzować. Więc jeżeli rzeczywiście praktykujemy tą empatię w takim pełnym wydaniu, to myślę, że nie jest nam groźne to, że zabraknie nam empatii wobec drugiego człowieka i że staniemy się takimi niezdrowymi egoistami.
Mhm. Ale jak wyćwiczyć taką empatię w pełnym wydaniu?
Tutaj przychodzi z pomocą nam właśnie ten model porozumienia bez przemocy. On się składa z takich czterech kroków, czasem nazywanych czterema rozróżnieniami. I to polega na tym, że pierwszy z kroków to jest ustalenie faktów. Oczywiście, kiedy jesteśmy pełni jakichś emocji albo kiedy osoba, z którą rozmawiamy, jest pełna emocji, to to ustalenie faktów na początku jest bardzo trudne. No i do tego możemy dochodzić. Możemy najpierw kogoś wysłuchać w pełni ze wszystkimi ocenami, które przychodzą do jego głowy, z całą taką kolorystyką danej sytuacji.
Natomiast właśnie ten pierwszy krok to jest ustalenie faktów. Faktów, które fakt z natury jest pozbawiony ocen naszych interpretacji i to pozwala nam przejść do drugiego kroku, który polega na tym, żeby zobaczyć, co ja tak naprawdę czuję lub co czuje mój rozmówca. I tutaj chodzi właśnie o to, żeby pamiętać o tym, że to chodzi o moje uczucia. Nie o uczucia wszystkich, którzy brali udział w tej sytuacji, tylko o to, co ja naprawdę przeżywam. Tutaj jeszcze w Porozumieniu bez przemocy wprowadzone jest takie rozróżnienie na uczucia prawdziwe i uczucia rzekome, ale to jest kolejny dosyć skomplikowany temat, więc na razie zostańmy przy tych uczuciach, emocjach. I to, co jest najważniejsze właśnie tym sednem porozumienia bez przemocy, to pokazanie tego, że uczucia są po to, żeby nam pokazać, czy nasze potrzeby są zaspokojone, czy niezaspokojone. Bo kiedy wiemy już, co się dzieje z naszymi potrzebami, czyli właśnie czy są zaspokojone, czy nie, i wiemy, jaka to jest potrzeba, to jesteśmy w stanie przejść do czwartego kroku, za którym stoi jakieś działanie. Często w tym modelu pojawia się takie hasło prośba, natomiast ja patrzę na to szerzej, że to jest działanie, czyli kiedy już wiem to wszystko, co się wydarzyło, co w tej sytuacji czułam, z jakimi potrzebami to się wiązało. Tutaj zaznaczę tylko, że nie chodzi o potrzeby Maslowa, tylko właśnie o taką nieco inną listę potrzeb. No to jestem w stanie coś z tym zrobić. I to jest właśnie te kroki możemy stosować zarówno w rozmowie z kimś, pomagać mu przejść przez te cztery kroki, albo wobec samego siebie. Można to napisać na kartce, można sobie rzeczywiście przejść te cztery kroki fizycznie i pozadawać sobie takie różne pytania pomocnicze. I właśnie w ten sposób praktykować empatię, bo to w skrócie jest takie przejście właśnie od tych uczuć, emocji do moich potrzeb i do działania.
No to w takim razie cię zapytam, czy miałaś już takie doświadczenia, w których empatia okazała się niezbędna albo bardzo ci pomogła?
Ojej, to jest ciekawe pytanie, bo tak naprawdę ta empatia jest właściwie potrzebna non-stop <laughs> i chyba po to, żebym ja jako osoba, która pracuje w taki bardzo humanistyczny sposób, bardzo społeczny sposób, żebym mogła odbudowywać swoje zasoby do tej pracy, bo też z takiego, patrząc na taką neurobiologię, no to też empatia pomaga wrócić do takiego stanu równowagi naszego mózgu i żeby korzystać właśnie ze wszystkich zasobów, które posiadamy. Więc myślę, że w takich sytuacjach, kiedy przeżywam coś trudnego i ta praktyka takiej autoempatii pomaga mi po prostu wykonywać moją pracę, ale też myślę, że w takich sytuacjach, kiedy czasem pracuję z zespołami, które są w kryzysie, które są w konflikcie i czuję się już pogubiona, że tak naprawdę nie wiem właściwie, o co tam chodzi, nie wiem, o co chodzi tym ludziom, nie wiem, jakie są fakty, to ten proces empatii Czyli na przykład te 4 kroki wspomniane z porozumienia bez przemocy, one pozwalają mi odnaleźć się w tej sytuacji i zobaczyć, spróbować dotrzeć do tych ludzi i ponazywać, o co im tak naprawdę chodzi, bo też Marshall Rosenberg właśnie, to jest dla mnie fascynujące, powiedział, że i z jego praktyki tak wynikało, że wystarczy 20 minut od momentu, kiedy ludzie ponazywają swoje potrzeby i je wzajemnie usłyszą, żeby dojść do porozumienia. I rzeczywiście ja nie chodzę z timerem i nie sprawdzam, ile czasu zajmuje dojście do porozumienia, ale widzę, że też moja postawa względem zespołu, z którym pracuję, czy grupy dzieci, z którą pracuję, zdecydowanie się zmienia na plus, kiedy sobie pozwalam na to, żeby dotrzeć i usłyszeć te potrzeby innych osób.
A miałaś takie doświadczenie, że do tego porozumienia nie doszło?
Tak. Ale właśnie w tym momencie, kiedy nie było woli porozumienia. Jest takie fajne powiedzenie, nie mam pojęcia, kto je wprowadził, ale to jest takie właściwie pytanie, które można zadać, że chcesz mieć rację czy relację.
Mhm.
I tak sobie <laughs> myślę, że to jest kluczowe, że jeżeli chcesz mieć rację, to nawet to porozumienie bez przemocy ci nie pomoże. Natomiast jeżeli chcesz mieć relację, czyli jesteś w stanie usłyszeć drugą stronę i cierpliwie czekać na to, żeby ta druga osoba też ciebie usłyszała, no to masz szansę mieć bardzo fajną relację.
Mhm. A czy są takie sytuacje, w których empatia jest czymś negatywnym? Na przykład sobie myślę, czy lekarze, którzy leczą pacjentów i powiedzmy taki pacjent umrze, wracają do domu, myślą o tym pacjencie, ciężko im, nie wiem, zająć się rodziną, ciągle jakoś tam rozpamiętują to. Czy to nie jest zjawisko takiej właśnie negatywnej empatii?
Mhm. Ja myślę, że w takiej sytuacji to chyba właśnie zabrakło empatii. Że kiedy sobie wyobrażam taką sytuację, którą przywołujesz, to po pierwsze dochodzi do takiego właśnie tego nieodpowiedniego rozumienia empatii, czyli tego, że ja biorę na siebie jakby przeżywanie tego, co przeżywa druga strona, co może przeżywa rodzina tego pacjenta. A druga sprawa, że jeżeli zostaję z tym sama, a nie jestem wyćwiczona w tym, żeby praktykować tą autoempatię, to może jej nie otrzymałam też w odpowiedniej ilości albo w ogóle w moim miejscu pracy, żeby móc w tym stanie równowagi, pewnie nie jakimś super wybitnym stanie równowagi, bo taka sytuacja też może być traumatyczna, że tego zabrakło właśnie w moim miejscu pracy, żeby wrócić do domu i móc trochę złapać oddech od tego, co się wydarzyło. I myślę właśnie, że gdybyśmy w takich miejscach pracy typu szpitale, szkoły, czy też po prostu w rodzinach rzeczywiście praktykowali tą empatię, to byłoby też mniej takich konsekwencji tych traumatycznych przeżyć, bo Możemy coś czuć, możemy przeżyć bardzo trudne emocje, ale empatia pozwala nam wrócić do tego stanu równowagi, czyli przejść, emocje są w ogóle czymś ulotnym, tak? I przejść właśnie od emocji do tego stanu równowagi.
W ramach podsumowania chciałam Cię poprosić, abyś powiedziała krótko o tym, dlaczego warto ćwiczyć empatię i dlaczego warto też dbać o tą empatię wobec samego siebie.
To chciałabym Was wszystkich zachęcić do tego, żeby praktykować tą empatię, właśnie chyba po to, żeby korzystać w pełni ze swoich zasobów, z tego, co jest naszymi talentami, z tego, w czym pracujemy, w czym jesteśmy dobrzy, ale też właśnie, żeby korzystać z tej empatii po to, żeby mieć relacje. Może nie zawsze rację, ale właśnie, żeby mieć dobre relacje.
Dziękuję Ci bardzo za tą potrzebną rozmowę. A naszym dzisiejszym gościem była Marcela Ostaszewska, edukatorka, mentorka i trenerka.